Dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Maria i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Moi kochani, zaczynam kolejną partię reakcji na piosenki z Eurowizji 2025. Ostatnio no troszeczkę się obijałam, bo było bardzo dużo rzeczy dookoła mnie do zrobienia, ale już wracam do regularnych reakcji. Oczywiście już znamy wszystkie piosenki. Będę do Was tutaj przychodziła z nowymi odcinkami, z piosenkami, na które jeszcze nie reagowałam. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, bo większość z Was ogląda, a nie subskrybuje, więc come on, tu fajne rzeczy będą. Jeszcze jedna informacja, złożyłam wniosek o akredytację na Eurowizję 2025. Będę tam, mam nadzieję, że będę, znaczy Panie Boże, Martinie daj, z teamem Eurovox. Nie będę jechała jako Eurovibes by Maria, ponieważ nie chciałam ryzykować, że może to się nie udać, ale oczywiście będę robiła i tak dla Was content i live i tak dalej, więc trzymajcie mocno kciuki, żeby się udało. No a tymczasem przechodzę do reakcji, na którą na pewno czekaliście, a wiem, bo czekaliście, bo pisaliście, i będzie to Louane, nigdy nie wiem, jak to się takie zbitki czyta. Louane, chyba tak. Louane? <laughs> Matko Boska. O mon Dieu. W każdym razie Maman, utwór, ostatnia piosenka z Eurowizji 2005, którą poznaliście. Ja obejrzałam ten występ tak bardzo pobieżnie, w sumie fragment, więc teraz zasiądę, skupię się. No i co? Lecimy z reakcją. Wow. Nie no, taki Super Bowl po prostu eurowizyjny. Piękne smyki. Uuu, smyczki kocham, kocham nad życie w każdej postaci.
Y a plus d'amants, y a plus de lit. Finalement, tu vois, j'ai construit ma vie.
Boże, że ona... O Jezu, ona jest tak w powietrzu.
Les questions aussi.
Wow. Ja bym się zasikała ze strachu.
Toi, tu vas comment? Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé, j'ai bien grandi. De toi, j'ai gardé tout ce qui fait qui je suis.
No ale trzeba stwierdzić, że otwarcie reveal piosenki zrobili wow. Nikt takiego nie miał. Jezu, ona na tej podejście! <laughs> Nie mogę nawet na to patrzeć, przepraszam.
Et si j'ai voulu arrêter,
Z moimi lękami oczywiście chodzi o to.
maintenant c'est moi qu'elle appelle Maman, maman,
Wow.
maman, maman.
Uff.
J'ai trouvé l'amour indélébile. Tu sais, le vrai toujours, même quand le temps file. Quand il me tient la main, j'ai plus peur de rien. Et ça me fait comme avant, quand toi tu me tenais la main. Je vais mieux, je sais où je vais.
Wow.
J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qu'elle appelle maman. Maman, maman,
Uuu, to takie pam, pam, pam.
maman, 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 maman. Je vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qu'elle appelle. Maman, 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 maman.
Wow.
Si j'ai voulu arrêter,
Wow, ale show.
maintenant c'est moi qu'elle appelle.
O. <laughs>
Merci beaucoup, thank you so much.
Wow. No, to było show. No dobrze, my dears, porozmawiajmy sobie o tym, czy Francja może wygrać Eurowizję. Bardzo bym chciała zobaczyć, o czym jest ta piosenka, bo niestety francuskiego absolutnie nie znam. Jest o mamie, podejrzewam mamą. Nie ma więcej kochanków, nie ma więcej łóżek, w końcu widzisz, zbudowałam swoje życie, a pustka jest wielka, pytania również, ty jak się masz? Czy widzisz to wszystko? Bardzo się zmieniłam, bardzo urosłam, ukrywałam przed tobą wszystko, to czyni mnie tym, kim jestem, jestem lepsza, wiem dokąd zmierzam, przestałam liczyć lata i gdybym chciała zatrzymać czas, teraz to mnie nazywa mamą, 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 no mamą, mamą. Znalazłam nieusuwalną miłość, ty zawsze znasz prawdę, jestem lepsza.
Średnio mi to coś mówi. A, okej. No, w polskim tłumaczeniu ciężko to zrozumieć. Now it's me she calls mom. Czyli ona śpiewa o swojej mamie, która odeszła, a mówi o tym, że teraz jej córka nazywa ją mamą. I podejrzewam, że to ten głos takiej dziewczynki na końcu to była właśnie jej córeczka. No, bardzo piękne przesłanie. No, ciężkie do zrozumienia, wiecie, jak nie znacie francuskiego, to myślę, że i tak przez ten utwór czuć te emocje, aczkolwiek tutaj mi one zostały zaburzone trochę tym całym show. Po prostu moje lęki tutaj, cały czas mnie brzuch bolał przez te 3 minuty, jak ona stała na tym podejście, ale to jest jakby moja personalna kwestia. Ale do rzeczy. Jest to dobry utwór. Nie jest on najlepszym utworem tegorocznej Eurowizji, ale co doceniam, naprawdę dziękuję Francjo za muzykę. Naprawdę piękny instrumental, pięknie zaśpiewane, muza, muza, no porządna muza, taka pełno brzmiąca. Za to dziękuję. Sam utwór, przepiękna jest końcówka, naprawdę jak to się tak nabudowuje, ale mam wrażenie, że hype, który został nabudowany koło tego utworu, zarówno przez fanów, przez bookmacherów, przez delegację Francji, niestety trochę zaszkodził temu utworowi, bo wszyscy się spodziewali naprawdę czegoś wow, wow, wow w stylu na przykład takiej Austrii, że to będzie bardzo szokujące i takie w pozytywny sposób, a dostaliśmy w sumie utwór, który jest typowym francuskim utworem, co nie jest złe, absolutnie, ale tak jak wielu się zarzuca Szwecji, że wysyła generyczny pop, tak ja mam po prostu problem z Francją, że wysyła francuskie ballady non-stop. I jak przy Szwecji rozumiem to, bo tego słuchają ludzie, tak, we Francji no też podejrzewam, że słuchają, ale jak ja kojarzę francuskie utwory, które są obecnie popularne, są one bardziej w stylu na przykład właśnie takiej Holandii tegorocznej. Więc mam wrażenie, że Francja trochę poszła w ten taki etap tych francuskich ballad, gdzie Mon Amour zeszłoroczne było naprawdę wyjątkową balladą, przepięknie zaśpiewaną, to była przepiękna kompozycja, natomiast tutaj wydaje mi się ten utwór niestety bardzo, bardzo przeciętny, tak jak na francuską muzykę, która jest tak bogata i tak znana na całym świecie. Trochę się rozczarowałam, nie ukrywam, aczkolwiek bardzo doceniam warstwę muzyczną. Sama kompozycja jest dosyć słaba, uważam. Można by było to dużo, dużo bardziej zrobić, chociażby, nie wiem, w warstwie instrumentalnej to zróżnicować, bo jest to bardzo jednostajne. Końcówka przepiękna, no i głos Loen, Luan, Luany, <laughs> Joanny, Loany jest naprawdę, naprawdę świetny. Tym bardziej, że ja podejrzewam, jak ona musiała mieć w sobie stres, stojąc na prostokącie o wymiarach metr na dwa, w powietrzu i oglądać je, nie wiem ile tam, kilkadziesiąt tysięcy ludzi. O Matko Boska. Naprawdę szacun dla niej, że tak to zaśpiewała, bo skupiła się na tym utworze. Ja czułam te emocje, czułam, że chce mi coś przekazać. No i teraz co? Jakby mamy dosyć przeciętną piosenkę z bardzo dobrym wykonawcą, z bardzo dużymi możliwościami, jeśli chodzi o staging. Tu można zrobić wszystko, to może pójść w każdą stronę. Ja bym aż tak chyba nie szła już w jakąś taką dramaturgię typu pokazywanie zdjęć z dzieciństwa, wiecie, małych dziewczynek, jej córeczki i tak dalej. Nie szłabym, bo ten utwór jest na tyle już mocno brzmiący i opowiadający o tym, że po prostu w pewnym momencie to będzie za dużo. Ja bym tutaj postawiła na coś bardziej klasycznego, chyba tak mi się wydaje. Chociaż Francja lubi taki... Na przykład Mon Amour w zeszłym roku było bardzo ładnie pokazane, bo było bardzo proste, tak w przekazie telewizyjnym, ale miało swoją przez to siłę i czasem mniej na scenie znaczy lepiej, szczególnie przy takich piosenkach jak mamy właśnie tutaj Francję, czy tegoroczna Austria, czy na przykład chociażby przy naszej Gai polskiej też myślę, że nie ma tam co przekombinować za bardzo, bo ten utwór jest sam w sobie już dosyć mocny. No i co Francja? Czy Francja wygra Eurowizję? Przy dosyć słabej stawce, którą mamy w tym roku i przy tych wszystkich fan entry i utworach takich dosyć mało <laughs> wyróżniających się, ja myślę, że nie powiedziałabym, że Francja na pewno nie wygra Eurowizji, bo jest to możliwe, ale czy taki zwycięzca by mnie satysfakcjonował? No w sumie no nie byłabym bardzo zła, ale też nie byłabym zachwycona. Ale to jak już oglądaliście live'y i filmy, to wiecie, że chyba niczym nie jestem w tym roku zachwycona. Taka maruda się ze mnie zrobiła po prostu. Może po prostu dlatego, że już trochę krytyczniej podchodzę po tylu latach do Eurowizji i w końcu mogę tą krytykę jakby gdzieś tutaj wyrażać. Może dlatego, nie wiem, albo po prostu, nie wiem, może mam zły humor. <laughs> Nie no, mam dobry humor. <laughs> Ale wymagam dużo po ostatnich latach, no a Francja no nie dowiozła tego, co byśmy chcieli. I tak sobie myślę na ich ostatnie, jeśli chodzi o ostatnie entries z Francji, no to Mon Amour było naprawdę, naprawdę dobre. I mówię to ja, nie za duża fanka ballad, bardzo mi się to podobało. No voilà, przecudowne. To był taki utwór, który absolutnie do mnie trafił, bo to był, wiecie, trochę Edith Piaf, taka z Eurowizją, świetnie zaśpiewana i tam była właśnie taka prostota, że nie trzeba było więcej. No ten występ był przegenialny i to jest jeden z moich ulubionych występów.
No i ta piosenka absolutnie nie przebija ani Barbary Pravi, ani Mon Amour, Slimane. Co tam jeszcze było? Aha, Fulenn. To bardzo tego nie lubiłam. To brzmiało jak występ w szkole. Aczkolwiek fajnie, że tam był nie język francuski, tylko bretoński. A, La Zarra to mi się też podobało, chociaż też hype bardzo duży był na początku na ten utwór, a no stało się, jak się stało i ja nie hypowałam tego utworu. Nie widziałam go jako zwycięzcy, a wiele osób tak. Szczególnie przez fandom był hypowany, no ale Francja zawsze, Francja, Włochy zawsze bardzo hypowane. Szwecja też w sumie. No i co no? Tak, no rozczarowałam się, kurczę. Naprawdę doceniam kunszt wokalny, instrumental, w ogóle ten super bold, no kurczę, ile tam kasy w to poszło, słuchajcie. Wyobraźcie sobie coś takiego w Polsce kiedykolwiek w życiu, w życiu, w życiu. Także Francja, no tutaj Francja na najwyższy level wzniosła swoje <laughs> song reveal, gender reveal, <laughs> song reveal. Natomiast w całokształcie, no, mogłoby być lepiej. Mogło być oczywiście gorzej. Dziękuję za poważne entry. W sumie brakowało mi trochę takiej potężnej ballady, no ale z tego gatunku ballad jest to taka przeciętna piosenka. I chyba tyle mam do powiedzenia. No dobrze, moi drodzy, to była moja opinia na temat Francji. Dajcie znać, co wy myślicie. Wiem, że jest tutaj wiele fanów tego utworu. Dajcie znać, czemu właśnie ten utwór Was porywa, na którym miejscu macie go w stawce, w swojej stawce, w sensie rankingowej stawce, w swoim własnym personalnym top, bo to już ten czas, kiedy można robić rankingi. I oczywiście zapraszam Was na moje top 37, które w sumie zmienia się codziennie, <laughs> ale no tak mniej więcej macie ogląd teraz, co lubię, a co nie. I oczywiście dzielcie się swoimi topkami. No i zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, bo Eurowizja się zbliża. Trzymajcie kciuki za akredytację i zapraszam też na grupę na Facebooku i na Instagrama i na TikToka i w ogóle wszędzie. Okej, a teraz mówię au revoir. Tak to się mówi? Au revoir? Merci beaucoup. <laughs>